Do więzienia.
Co mówisz jeszcze raz?
Wsadźcie do, do więzienia, dla, przy, dla przykładu. Oni są bez... bez... Powiedz jak coś, że biorę to na kratę. Pozdrowienia od borsuka. Zrób to, proszę cię.
Nie, bez sensu.
Dawaj, dawaj, nie wymiękaj.
Co, włosy jakieś weszły? W zęby? Oj, chyba pomogło.
O, pan Kruzos ma hemoroidy chyba.
No chyba.
Papier się skończył. Papier się skończył.
Nieraz tak jest, nie? Że, te, że to zjeżdża i jakieś, jakieś zielone gówno wychodzi. Jakby się przesuwały, nie? Na modelu.
Normalnie, panie Gonzales, aż flaga ma pana dosyć.
Pan dzisiaj wyląduje w więzieniu i będzie się pan uczył z niego uciekać chyba, coś mi się zdaje. Miarka się zaczyna przebierać powoli.
Ale za co?
Widzę, że tu jakaś lewatywa weszła.
Tak, panie Konradzie, to jest ziemia. Grunt, grunt miasta Kawali właśnie, dokładnie.
Chyba będzie nowy parking w Kawali, jak widzę.
A, wylejemy tu asfalt.
Go, go.